Chciałbym się z panem przeprowadzić wywiad.
Cześć, chciałbym odpowiedzieć na twoje pytania. Z przyjemnością.
Dobrze. To pierwsze pytanie. Który mecz w pana karierze pan najlepiej wspomina?
Ja myślę, że ciężko by mi było wybrać jeden, który bym najlepiej wspominał, wiesz, bo w sumie każdy mecz, który grałem, to starałem się koncentrować tak, że na każdym najbliższym meczu nie wybiegałem daleko w przyszłość, nie rozpamiętywałem tego, co było za mną. Zawsze starałem się podchodzić do każdego meczu indywidualnie i nieważne, czy to był mecz, nie wiem, o punkty, czy to był mecz sparingowy, czy to był mecz, tak jak teraz, po karierze taki pokazowy, charytatywny. Myślę, że to było jedyne i najlepsze, słuszne podejście do tego, co robiłem. Że w sumie dopiero teraz się zastanawiam nad tym, który okres, kiedy było najlepiej, ale ciężko by mi było wyróżnić, bo każdy mecz dla mnie osobiście to było spełnienie w reprezentacji Polski, spełnienie swojego dziecięcego marzenia. W klubie też każdy mecz dawał mi ogromną radość, także ciężko mi powiedzieć jednoznacznie o jednym meczu.
Jakie wartości są dla pana najważniejsze w życiu?
Wartości? Szczerość na pewno. I to jest taki jedna z ważniejszych rzeczy. Myślę, że prawdomówność równie ważna i autentyczność.
Poproszę o podpowiedź, jak radzić sobie z trudnymi sytuacjami na boisku i poza nim.
Paradoksalnie w sumie życie sportowca i w sumie ma dużo wspólnego z naszym normalnym życiem. Bo tak jak jesteś sportowcem, tak jak w życiu, masz momenty, w których jest trochę gorzej, masz momenty, w których jest trochę lepiej i to się bardzo, bardzo ze sobą łączy. Myślę, że też bardzo ważną rzeczą jest też to, że i tak jak ja na to patrzę z perspektywy już tych w sumie prawie 40 lat, które przeżyłem, to najważniejsza rzecz jest to po prostu, żeby się nie poddawać. Problemy, czy to w życiu, czy na boisku zawsze były, są i będą. Myślę, że jedną z ważniejszych rzeczy to jest właśnie, żeby się nie poddawać i nawet jak są te cięższe momenty, no to właśnie wtedy taka wewnętrzna, w których no jest to ciężkie, umówmy się, jest to ciężkie do zrobienia, no to masz taka wewnętrzna pewność siebie, wtedy wychodzi właśnie, jak sobie potrafisz poradzić z tymi problemami, bo umówmy się, jeżeli mamy w życiu dobrze, albo jeżeli nam idzie na boisku, no to ta pewność siebie przychodzi automatycznie. Jeżeli jest trochę więcej problemów, to trochę tracimy tą pewność siebie i myślę, że No w tym wszystkim bardzo ważne jest to, żeby nie tracić głowy, bo w sumie nigdy nie jest tak, że jak idzie, nigdy nie jest tak, że człowiek nie robi błędów. Tak samo jak jest trochę gorzej, to popełniamy błędy i niejednokrotnie takie same jak w momencie, kiedy nam w życiu idzie. Natomiast bardzo ważne, żeby starać się nie w momencie, kiedy jest trochę lepiej, żeby starać się być cały czas tym samym człowiekiem, żeby nie zmieniać swojego podejścia, tylko być cały czas, mieć chłodną głowę. Tak samo jak nie idzie, to też starać się być po prostu sobą, pewnym siebie i rozwiązywać problemy, nie uciekać od nich.
Czy według pana trenerzy mają duży wpływ pozytywny i negatywny na zawodników?
Myślę, że tak. Myślę, że tutaj rola trenera jest bardzo ważna. Trenerzy to nie tylko to, co... To nie tylko piłka. Trenerzy to też wychowanie, też umówmy się, no, w piłce seniorskiej podejście do zawodnika, szacunek, sprawiedliwość to są jedne z tych takich ważniejszych cech, którzy myślę najlepsi trenerzy na świecie posiadają. Myślę, że trener to też musi być dobry psycholog, który potrafi, wiesz, szybko zlokalizować, czy nie tyle zlokalizować, ale poznać swojego zawodnika na tyle, że wie w jakich warunkach, jakie warunki mu trzeba stworzyć do tego, żeby najlepiej się czuł i pokazał po prostu pełnię swoich umiejętności. Myślę, że to takie cechy, o których tutaj wspomniałem, mają po prostu ci najlepsi trenerzy.
Czy chciałby pan być trenerem reprezentacji Polski?
<laughs> Wiesz co, no jestem na takim etapie swojego życia, że na razie chcę żyć, chcę oddać mojej rodzinie, moim dzieciom to, co w pewnym sensie im zabrałem, a mianowicie w sumie całe nasze życie, jak grałem w piłkę, było podporządkowane tylko i wyłącznie temu, żebyśmy, no żeby mi stworzyć jak najlepsze warunki do tego, żebym mógł poświęcać się w 100% graniu w piłkę. No i umówmy się, każde urlopy, czy nawet szkoły dla dzieci, czy jakiekolwiek ważne rzeczy, ważne decyzje związane z naszym życiem były podporządkowane temu, w jakim klubie grałem, bądź w jakim kraju grałem. Dlatego też teraz chcę troszeczkę poświęcić się rodzinie, oddać im trochę siebie i w sumie na dzień dzisiejszy dobrze mi z tym i nie koncentruję się na teraz, nie mam takiej potrzeby wewnętrznej, ani nie mam, ani nie tęsknię jakoś szczególnie za tym, żeby wrócić do piłki w jakiejkolwiek roli, tylko tak jak jest teraz, tak mi jest na dzień dzisiejszy dobrze i natomiast nie wiem, co przyniesie przyszłość. Nie wiem, czego zapragnę, nie wiem, w którym kierunku to wszystko pójdzie.
Jaki był najlepszy zawodnik, z którym pan grał w jednej drużynie?
Wiesz co, ja myślę, że zawodników to i tak trzeba podzielić na po prostu pozycję, no bo umówmy się, bramkarz, nie możesz powiedzieć, że bramkarz jest taki sam jak numer 9, czyli napastnik. Ja miałem ten przywilej, że grałem naprawdę z wieloma znakomitymi zawodnikami, czy to w reprezentacji Polski, czy w Borussii Dortmund i ciężko by mi było teraz wymienić, musiałbym wymienić wszystkich, a to by trwało co najmniej pół godziny, dlatego też <laughs> wolę zostawić to dla siebie, bo znaczy dla siebie, no naprawdę każdy zawodnik, z którym grałem, miał naprawdę to coś, co powodowało to, że znalazł się w takim klubie, w jakim się znalazł, czy znalazł się w reprezentacji, czyli był na swój sposób wybitny i każdy zawodnik, tak jak powiedziałem, na danej pozycji miał takie cechy, które predysponowały go właśnie do tego, żeby być wybitnym na tej pozycji i naprawdę grałem z wieloma zawodnikami, którzy prezentowali najwyższy światowy poziom.
Wiem, że pan miał trudne chwile w dzieciństwie. Jak sobie pan z tym poradził?
Sam nie wiem, sam niekiedy się zastanawiam z racji tego, że mam swoje dzieci i patrzę na nich trochę też właśnie z perspektywy tego czasu, który u mnie upłynął i staram się gdzieś tam, widząc ich, doszukać się właśnie siebie w tym wieku. Ja myślę, że po prostu czas, który upływał i to, że tak jak powiedziałem, no, starałem się nie poddawać, wiesz, starałem się nie poddawać i starałem się walczyć po prostu o siebie. No, na dzień dzisiejszy, jak widać, mam przyjemność teraz tu z tobą rozmawiać, czyli coś tam w życiu zrobiłem więcej rzeczy chyba dobrych niż złych i coś tam w życiu osiągnąłem. Natomiast powiem ci szczerze, że jakbym miał przechodzić jeszcze raz tą samą drogę z tą świadomością, którą mam teraz, byłoby mi dużo ciężej, bo jednak ta świadomość powoduje to, że już wiesz, z jakimi problemami przyszło mi się mierzyć, ile tych problemów było i gdybym miał wrócić właśnie z tą świadomością, że wiedziałbym, jakie problemy przychodzą krok po kroku, który gdzieś tam w twojej historii życiowej się dzieje, no to ta świadomość powoduje to, że no nie chciałbym przechodzić jeszcze raz przez tą samą drogę. Fajnie, że udało mi się to wszystko pokonać, natomiast wiem, że to było strasznie ciężkie i ta świadomość nie zawsze akurat w tego typu sytuacjach jest dobra.
Czy myśli pan, że Polska awansuje na Mistrzostwa Świata w Ameryce Północnej?
Wiesz co, ja głęboko w to wierzę. Ja głęboko w to wierzę, kibicuję cały czas chłopakom i w sumie teraz po tych trochę perturbacjach wygląda to już lepiej, wygląda to obiecująco, natomiast wiem, że dopóki nie będzie w piłce nożnej, nie masz czegoś na 100%, no to To wiele rzeczy piłka nożna widziała, natomiast ja teraz siedzę z boku, kibicuję chłopakom, wierzę w nich i trzymam za nich mocno kciuki, żeby to się udało. Bo w sumie teraz chyba na Mistrzostwa Świata jedzie 48 drużyn. Nie wiem, <laughs> czy to dobrze powiedziałem, natomiast to już są takie, myślę, liczby, gdzie jak pamiętam, ja grałem, to było 24 zespoły, to w sumie musieli zająć pierwsze miejsce w grupie, żeby jechać na Mistrzostwa Świata. Dużo się zmieniło i powiem szczerze, że nie wiem, czy to idzie w dobrą stronę, bo jeżeli mamy 48 drużyn na Mistrzostwa Świata, no to gdzieś ta atrakcyjność tych Mistrzostw Świata, myślę, że z racji tego, że jest tyle drużyn, trochę spada.
Czy chciałby pan, żeby pana syn grał w piłkę?
Wiesz, co bym chciał? Chciałbym, żeby mój syn robił to, co on uważa. Chciałbym, żeby spełniał swoje marzenia, nie moje. Myślę, że to jest numer jeden. Ja jestem od tego, żeby go wspierać. Ja jestem od tego, żeby obojętnie jaką decyzję nie podejmie, to ja jestem od tego, żeby stać z boku i go wspierać w tym, co robi. I jakby takie jest moje podejście. Ja miałem swoje marzenia, które ja spełniłem dla siebie i chciałbym, żeby on też robił po prostu coś dla siebie, nie dla mnie. Ja jestem jego rodzicem i będę robił wszystko, że obojętnie jaką drogę nie wybierze, czy to syn, czy córki, to jestem od tego, żeby ich wspierać i żeby ich, że tak powiem, żeby spełniać ich marzenia.
Kto był pana piłkarskim idolem w dzieciństwie?
Jerzy Brzęczek, no w sumie wiesz, jak masz w domu, w sumie w rodzinie masz osobę, która zdobywa srebrny medal olimpijski w Barcelonie, no to siłą rzeczy automatycznie taka osoba dla ciebie staje się idolem. Idolem takim, którego widzisz, którego nie tylko widzisz w telewizji 90 minut, ale widzisz, nie wiem, jak je obiad, widzisz, jak się ubiera, widzisz, jak dba o siebie, widzisz, jak dba o swoją formę. Myślę, że to była osoba, która na pewno od początku mnie zaintrygowała, może nie tyle zaintrygowała, ale zainspirowała tym, że chciałem być też taki jak on i fajnie, że mogłem też później zobaczyć, jak wyglądają zgrupowania reprezentacji, jak ci zawodnicy się na tych zgrupowaniach zachowują, co robią i też bardziej zapragnąłem właśnie tego, żeby w przyszłości być po tej drugiej stronie. Gdzie w tamtym momencie wydawało mi się to tak odległe i tak niemożliwe do spełnienia, ale w sumie teraz tak z perspektywy czasu widzę i to jest teraz dla was, dla młodych ludzi, dla młodych dzieci, żeby stawiać sobie najwyższe cele i nie słuchać tego, kto co mówi z boku, że się nie da, bo ja też wiele razy takie rzeczy słyszałem, że się czegoś nie da albo że nie zrobisz. Wszystko tak na dobrą sprawę tylko i wyłącznie zależy od ciebie, od tego, jak się poświęcasz i czy robisz coś na 100%. A nawet jeżeli na samym końcu ci nie wyjdzie albo nie osiągniesz tego, co sobie założyłeś, to musisz wiedzieć o tym, że stawiałeś sobie najwyższe cele i I na pewno taka lekcja, czy to, że nie wiem, że okej, nie osiągnąłeś tego, co sobie wymarzyłeś, ale później stajesz w lustrze i wiesz, że robisz coś na 100%, czyli może braknąć gdzieś tam umiejętności, może braknąć talentu, ale nigdy charakteru, bo ja wielu zawodników widziałem, co mieli ogromny talent, ale jeżeli nie pracowali, jeżeli nie mieli właśnie tego charakteru i wydawało im się, że tylko talent wystarczy, no to tak na dobrą sprawę żaden z tych chłopców, którzy mieli ogromny talent, nie osiągnął, nie zrobił kariery.
Dobrze, i ostatnie pytanie. Kogo pan nominuje do następnego wywiadu?
To jest najcięższe pytanie, które mi dzisiaj zadać. A czemu ostatnie? Tak nam się fajnie rozmawia, a już ostatnie? A może Łukasza Piszczka?
Może?
Rozmawiałeś z nim?
No nie jeszcze.
No widzisz, też uważam, że to jest chłopak, który ma fajne podejście do życia, ale jest też Marcin Wasilewski. Powiem ci, chłopak z mega, mega historią, mega inspirującą historią i to jest dla mnie chłopak też z takim mega mocnym charakterem i właśnie o tym, o czym ja mówię, że w życiu napotykasz na problemy, tylko kwestia tego, jak się do nich ustawisz, jak do nich podejdziesz. I to jest chłopak, który mimo też problemów w życiu pokazał, że warto walczyć o siebie, o swoje marzenia i myślę, że tak jakbym miał tak wskazać, no to masz dwie osoby, nie musisz teraz zadecydować kogo. I cóż, no a powiedz mi, koniec już naprawdę?
A ma pan do mnie jakieś pytania?
No wiesz co, jakie masz marzenia?
No, wygrać złotą piłkę, Ligę Mistrzów i grać w reprezentacji Polski.
A co robisz ku temu, żeby je osiągnąć?
No, ciężko pracuję, trenuję codziennie i szukam rozwiązań, żeby do tego dojść.
Mhm. A jeżeli miałbyś ocenić, tak, z twojej perspektywy młodego chłopaka, co jest ważniejsze, talent czy praca?
Praca.
A czemu?
Bo pracą zawsze można wypracować coś, a jeśli ma się tylko talent i się nie pracuje, to może on zaniknąć.
Rozwinąć talent. Znaczy, no, nie rozwiniesz go, nie? Dlatego mówię, jakby bardzo dobre podejście i życzę ci tego, żeby to podejście tylko było, tylko się rozwijało, bo myślę, że tylko tak można osiągnąć coś w życiu, coś w sporcie. Jeszcze życzę ci tego, żebyś szedł tam, gdzie wszyscy zawracają. Jak ci będą mówić, że tam się nie da, to idź tam, nie traćcie tej waszej młodzieńczego podejścia. No, każdego z nas, że jak, nie wiem, rodzice mówili do nas, nie idź tam, bo nie przeskoczysz przez to, albo nie dasz rady, albo idź tam, próbuj, próbuj. Nawet jak nie dasz rady, to nie ma to znaczenia, ale spróbowałeś i wiesz, jak już to smakuje. A skąd wiesz, być może będzie tak, że ty będziesz właśnie tym pierwszym, który to zrobi.
Dobrze.
A jeżeli nie spróbujesz, to nie dasz sobie szansy. Dlatego tego ci życzę, żebyś próbował.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.